Siemano wszystkim, z tej strony misterce i witam was w kolejnym odcinku PowerZone, a raczej serii, która teraz będzie kontynuowana po prostu tak jak przegłosowaliście na Facebooku. Praktycznie 2/3 głosów było za tym, abym nagrywał wszystko bez żadnej przerwy, czy to kopanie, czy inne pierdoły. Ale jedyna moja uwaga taka, że mam wgrany mod Somnia, który niestety powoduje to, że czasami trwa kalkulacja świata około minuty, dwóch, także te momenty po prostu będę przycinał, bo nie widzę sensu, żebyście oglądali na przykład przez 2 minuty, jak mi się wczytuje świat podczas spania. Także tyle z mojej strony i seria ulega lekkiej zmianie, bo wcześniej miałem prezentować te wszystkie mody i tak dalej, ale teraz nie będę tego robił, znaczy będę to robił, ale w trochę inny sposób, także będę grał normalnie. I wtedy dopiero będziecie widzieć, ile to trwa czasami przygotowanie na przykład takiej małej prezentacji i tak dalej, zebranie wszystkich surowców. No chyba tyle względem zmian. I jedna jeszcze opcja, którą chcę wam pokazać, będą to achievementy. Jak wiecie, mamy te standardowe i to będę starał się osiągnąć jak najbardziej. Praktycznie wszystkie. I może w tym odcinku wybierzemy się do świata, który już na pewno chcielibyście oglądnąć. Jest to Tropicraft, oczywiście mam to wgrane. I będę to sobie chciał wszystko osiągnąć. Oczywiście tutaj, jak widzicie, mam trochę więcej tych modów niż standardowo to wymaga. Jak na przykład diamenty, które już znalazłem. Dziwne, czemu mi jeszcze nie pokazało. Ale okej, niech będzie. I tu mam jeszcze dodatkowe pierdoły. Czyli to wszystko, co powinno być w Minecrafcie. Jeszcze tam dochodzi spalone skrzydło, takie pierdoły. Ale mamy jeszcze dodatkowo mody tutaj z Industrial Crafta, chyba jak się nie mylę. No i mamy jeszcze z Twilight Forest. Także tutaj będzie tego troszkę. Do Twilightu też będziemy mogli się wybrać całkiem niebawem, ponieważ mam na tyle diamentów, mam jakąś tam mączkę kostną, także spokojnie mogę się wybrać. A oczywiście Red Power 2 cała, która jest też do ogarnięcia. Mam już zrobiony stół do projektów, także z tym nie będzie też problemów. No i powracamy do standardowych, także to na pewno będę chciał osiągnąć. Cały rozwój i tak dalej Minecrafta, to wszystko będzie na bieżąco. Tak sobie zaplanowałem, że jak widzicie półwysep po lewej stronie, tam powstanie jakiś domek z właśnie Thaumcraftu i tam będę sobie trzymał wszystkie moje rzeczy potrzebne do Thaumcraftu i tak dalej do przerabiania. I nie jestem pewny, gdzie posiałem mój stolik, czy ja go już gdzieś pierdykłem, czy nie. To w zasadzie mogę zostawić otwarte. A, jest tutaj jeden stolik, Infuser został tutaj, także jego trzeba będzie przenieść. Ten domek też na pewno ulegnie zmianie.
No i głównym celem, który będę chciał też osiągnąć, będzie wybudowanie domu na tej działce właśnie, w tym szarym prostokącie. To też będzie wszystko zmienione. Jak widzicie, chodzi mi tu trochę creeperów, cholera jasna, co mnie nie bardzo cieszy. Wszystkie polują na mnie. Także muszę sobie trochę rzeczy tych wziąć, które wziąć, wiem, bo będziecie mnie poprawiać, które potrzebuję. I też pytaliście, skąd mam właśnie takie kolorowe narzędzia. Odpowiedź jest bardzo prosta. Mamy trzy dodatkowe rudy, które na to pozwalają na craftowanie. Są to rubiny, szafiry i emeraldy. Także z tych rzeczy możemy sobie skraftować takie właśnie narzędzia. Są lepsze niż żelazne, a trochę gorsze niż na przykład diamentowe. Także to jest fajna, fajna odmiana. I też pytacie, dlaczego korzystam z nei. Korzystam z tego powodu, ponieważ jeżeli mam jakieś narzędzie na przykład do skraftowania, mi to pomaga i Wam pomaga. Wystarczy kliknę sobie na to i pokazuje mi się przepis, jak to mogę uzyskać. Jak widzicie, na Advanced Machine Block wymagany jest Machine Block, Advanced Alloy i Carbon Plate, i które można ułożyć na dwa sposoby. Także to jest też wygoda dla mnie, że mogę po prostu coś takiego zrobić i Wam od razu pokazać i sobie przypomnieć, jak mi to będzie potrzebne. Także dla przykładu teraz myślę, że posiedzę z godzinkę i nie wiem, czy potnę to na dwie części, czy na trzy, ponieważ na dwie byłoby mi łatwiej i mógłbym wrzucić lepszej jakości na przykład na YouTube i trwałoby to o wiele, wiele krócej. Ale nie wiem, zobaczymy, jak to się pojawi. Także na przykład teraz na pewno będę chciał sobie zrobić pina colatę. Na pina colatę będę potrzebował jednego arbuza, czy jak to się nazywa. I oczywiście coconut chunk, czyli będę musiał wybrać się na pustynię i zrobić sobie pina colatę, ale żeby ją zrobić, potrzebuję, tylko właśnie jak to się może nazywać. Także przeszukamy sobie na szybko, co ja tu dokładnie potrzebuję. A potrzebuję troszkę rzeczy. I przy okazji będziecie mogli sobie wypatrzyć, jakie jeszcze tu są mody. Chociaż mimo wszystko, że podaję je w opisie, ludzie mają jakieś problemy i nie widzą, jakie mody są dodane. Mam tu wgrany equivalent exchange, o którym też mówiliście. Zapomniałem go po prostu dopisać. A ja teraz potrzebuję znaleźć sobie jeden leżaczek i znaleźć sobie... O, dokładnie. Jeden leżaczek i jeden parasol. Także zrobimy sobie leżaczek. Nie będzie to trudne. Wymagana jest tylko... O, wełna nawet w danym kolorze jest potrzebna. Czerwona, żółta, o, zielona. Ciekawe, czy jak zrobię z białej też będzie. I parasol też się bardzo łatwo robi. Także zobaczymy tylko, czy mam tutaj jakąkolwiek wełnę. <clears throat> Wiem, że zbierałem gdzieś, ale czy gdzieś się zachowała, tego nie jestem pewien.
Nie będę na pewno chciał przerabiać wełny. Mam obsydian, mam bazalt. Może tutaj? Nie, też nie. He, he, he. A tu? Tutaj też mam jakieś pierdoły. Więc raczej nie będę miał nigdzie tutaj wełny. To już pierwsze wiemy, co musimy zrobić, czyli wybrać się na owce, na małe strzyżonko. I gdzieś wcięło. Wcięło moje narzędzia, kurna, wszystkie sprytne. To nic, weźmiemy sobie iron 1. I stąd sobie dobierzemy drugi. Także na pewno wybierzemy się też do jakiegoś kopania ciekawego. Tak jak jedna osoba napisała, że nawet kopanie może być ciekawe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak się to ładnie nam tu wszystko przełoży. Jak widzicie, tutaj sobie wrzuciłem jedną sztabkę żelaza, także ona mi się tutaj cały czas przerabia. I tutaj mam oczywiście moją wydobywalnię kobla, czy jak to nazwać, fabrykę kobla. <clears throat> Także ona tutaj sobie dobrze działa. Myślę, że z czasem ją tu powiększę o dwa dodatkowe bloki, może jeszcze cztery z tej strony, czy raczej z tej strony. Albo odwrócę cały mechanizm, żeby lawa była na środku, żeby kurde jednak się z tym za bardzo nie pieprzyć. Ale to wszystko z czasem. O! Jeden z bardziej kurna rzadkich koni nagle mi się pojawił w moim ogrodzie. Dobrze, ty tu sobie siedź. Mi się na pewno przydasz. Spróbujemy złapać tą zebrę. Może się uda, może nie. Mam nadzieję, że nie ucieknie. Będę musiał sobie zrobić na pewno... Na pewno będę musiał sobie zrobić jedną fajną rzecz. To zostawimy sobie też w ekwipunku, bo na pewno mi się przyda. A mianowicie takie małe urządzenie, które pozwoli mi wczytywać chunki, nawet gdy jestem bardzo daleko od domu. Także te chunki będą cały czas wczytane, bo to będzie na przykład potrzebne do mechanizmów, które będę robił. Czy tam... O, czym ciebie można karmić? Dobra, nie ciesz się tak. Dobra, idziemy poszukać jakiejś owcy. Może owce uda mi się dzisiaj złapać podczas tego nagrania, bo to się różnie spełni. Także przemykamy się przez nasz warsztat. Jakieś problemy ze słownictwem dzisiaj. Straszne. Także idziemy szukać pierwszej owcy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, przerobiłem sobie tutaj już na szkło. Ej! No bo mnie coś tu wejdzie. Dobra. Jest git majonez. Królików jest od zajebania jeszcze trochę. Także na razie ich nie będę tłukł. Niech sobie łażą. Pierdzące kurde jelonki też są. Bo jakby inaczej. Wiem, że w tym kierunku było dużo owiec na samym początku, jak sobie tutaj łaziłem. Także stąd się na pewno wybierzemy. Tutaj mamy ropę. Do tego na pewno dojdziemy jeszcze, jak to będziemy przerabiać. Ale wszystko w swoim czasie. No zobaczmy, gdzie tu jeszcze możemy się udać. Może w tym kierunku. I może tu się nam trafi coś nowego. Trochę mobów będę musiał pozabijać oczywiście w nocy, także będą jakieś polowania. A tutaj zbierzemy sobie jakieś nasionka. W zasadzie nie powinienem tego robić Nie powinienem tego robić właśnie mieczem, ponieważ wtedy się nam wycinają te nasionka, a będę potrzebował jedną sztukę właśnie na zrobienie pina colaty. Fajna sprawa właśnie z tym jest, że przenosimy się do innego wymiaru, innej mapy. I myślę, że to będzie dosyć fajnym elementem, który będę mógł pokazać właśnie podczas tego nagrania i będę chciał na pewno to osiągnąć. Ile zejdzie mi przy tym, nie wiem. Będę starał się zmieścić w godzinie, żeby was nie zanudzać jakoś bardzo i w miarę szybko pojawiało się wszystko. Także będziecie mogli podsyłać własne propozycje, co ma być przy każdej sesji nagrywane. I od razu mówię, że odcinki, jeżeli będą takie 20-minutowe, to będą praktycznie pojawiać się codziennie. Ojoj, do was to tu na pewno nie chciałem dojść, a to mi jest potrzebne troszeczkę. Wiem, że mam tego koło domu, ale dobra, już się stąd zmywam. Z nimi na pewno walczyć na początku nie chcę, bo oni są dosyć mocni. Jak to jest możliwe, że żadnej owcy jeszcze nie widziałem? To jest po prostu, kurde, prawie nierealne. Dobra, to sobie zetnę. Kurde, tyle tego koło domu mi rośnie i w ogóle na to nie wpadłem, żeby koło domu to zebrać. No ale dobra, mniejsza z tym. Węgiel zawsze mile widziany. Także jeżeli będę widział coś ciekawego po drodze, na pewno się tym zajmę i będę to zbierał. No nic, sami podjęliście taką decyzję, że chcielibyście to oglądać. I o, jest pierwsza owca! Chodź tu. O, słyszę nawet drugą. O, jest was tu więcej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobrze jest wymagany czerwony kolor, ponieważ będzie mi on dosyć łatwy do zdobycia. Przynajmniej tak myślę, tych kwiatków jest tu trochę. Dawaj to. Do wody na pewno nie będę chciał się za szybko zapuszczać, ponieważ tam są rekiny i inne takie pierdoły. Dobra, tutaj mogę ich wyminąć laskiem, także ich tu szybko wyminiemy. Fajnie, gdybym zdążył to przed nocą zrobić, ale chciałbym też sobie domek wybudować, także będę potrzebował strasznie dużo bambusów, bo można zrobić sobie naprawdę fajny taki bambusowy styl domku. I to bym chciał też osiągnąć. O, mamy jakiegoś bossa. Siema, małpeczko. Ciebie na razie ominiemy. Nie chciałbym z tobą walczyć, bo z tego co testowałem sobie na <clears throat> drugim świecie, jest to dość mocne zwierzę i kurna. Na to wszystko, na te wszystkie bossy na pewno się wybierzemy, na te dungeony, tak jak w Yogboxie też się będę wybierał. I czerwone kwiatuszki jak najbardziej będą mi tu potrzebne, więc zbieramy ich minimum 6 sztuk. Chodź tu. I ciebie też potrzebuję. O, jesteśmy już całkiem niedaleko domciu, także mogę sobie troszkę szybciej pobiec.
Także spoko, lajcik. No nic, trzeba będzie noc przespać najwyżej, ewentualnie przepracować. Ponieważ, żeby dostać się do świata z Tropicraftu, potrzebujemy, aby słoneczko zachodziło. Ale tu nie ma takiego problemu, ponieważ nawet jeżeli przepracujemy całą noc i zrobię wszystko, co mi teraz będzie potrzebne, to dzięki Sonmi będę mógł sobie całkiem spokojnie właśnie tą noc jakoś tak przespać w dzień. Znaczy dzień będę mógł przespać sobie normalnie, tak jak no, normalka, nie? Wiecie, o co chodzi. Ja to po prostu niezrozumiale tłumaczę, ale zobaczycie wszystko, jak już tylko będę mógł sobie właśnie się położyć do łóżka. Tylko zbiorę to całe dziadostwo, bambusy mi będą teraz potrzebne, ponieważ będę mógł sobie z nich zrobić i deski, i skrzyneczki, i palemkę, i resztę pierdół. Dobra, także wracamy szybciorem do domciu. Jak widzicie, dosyć ciekawie sobie to nawet zaplanowałem to. Murek dookoła, pewnie będę go dalej gdzieś przeciągał. Już miałem plan, że będzie leciał po prostu na ten półwysep i tam sobie jakoś zakręci i całość to będzie mój teren taki gigantyczny. Także to będzie dosyć ciekawie wyglądało, przynajmniej z mojej perspektywy. Ja myślę, że to będzie ciekawie wyglądało, więc tak musi być. Także tutaj sobie przerobimy naszą wełnę, która będzie mi... O, 7 sztuk na styk, kurde. 7 sztuk na styk. Dobra, robimy najpierw palemkę. Palemka nie jest trudna do zrobienia. Później robimy sobie nasz leżaczek. I na to przydałoby się znaleźć jakieś fajne miejsce. Tylko pytanie, jak się robiło. Tu robię pół stopnia. O, tak robię drewno. Zajebiście. Dobra, to zrobimy sobie troszkę tego drewna. Tutaj jeszcze dwie sztuki dodamy. I to mogę rozdzielić spokojnie na resztę drewna. Nie będzie nam już tak bardzo potrzebne. Tu mam chyba jeszcze jakiś zapas. O, ho, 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 ho. Niepotrzebnie nawet zbierałem. Także zapasu mam trochę. Zbieram mózgi już. Chociaż jeden mam, także jest dobrze. To mi się do Thaumcraftu przyda na pewno na samym początku. Fajnie było znaleźć właśnie przepis na tego Brain Jar i nie obraziłbym się, jakby się to stało. Teraz tylko potrzebuję na mojej mapce znaleźć jakieś miejsce tu jest, ale kurna w nocy bym nie chciał. Także tu będziemy mieć pierwsze cięcie. No i śpimy do samego rana. O, nawet nie jest tak długo, może tego nie będę ciął. Nie będę, dobra, zobaczymy się za chwilkę. No jak widzicie, kończę już symulować świat, także jesteśmy z powrotem. Pięknie, ładnie wszystko przemieliło. Tu pewnie jakiś zwierzyniec będzie chodził, także spróbujemy się z tym uporać. O, siema pająk! A ty mi się przydasz. O, kasa się zaczęła pokazywać. Kurwa. Ech. No dobra, niech ci będzie, niech ci będzie. Ale fajnie, że kasa się w końcu pokazuje w Tale of Kingdoms, która się nie pokazywała wcześniej. Nie wiem, co się stało. Oj. What the fuck? Czemu one mogą korzystać z tego? One nie powinny móc korzystać z płytek naciskowych. Kurwa.
Dobra. To już wiem, że z tej strony płytki naciskowe lecą. Będę musiał sobie zamontować, cholera, jakiś inny system. Ja pierdzielę, co za totalne gówno. Ech. Nie ma jak kurna pierwsze nagranie i już coś się musi złego dziać koło mojego domu. Cholera jasna. Jedyny plus. Tego kobla będę miał teraz od zasrania, także ani szybciej, ani tym nie idzie. Ani tym bardziej mieczem. Nie ma mieczem, może troszkę szybciej idzie. Także nie bójcie się, że ja miecz sobie tutaj po prostu zużywam, bo to nie ma najmniejszego strachu o to, ponieważ ja mam to zmyślne urządzenie, które pozwala mi na wymianę energii, a skoro mi się tu dzieją takie rzeczy, to ja będę miał łatwiej po prostu zrobić sobie inne narzędzia. Jak widzicie, to mi się tworzy cały czas na bieżąco. A ja oczywiście tego miecza nie mogę sobie zużyć, tak przerobić. Nie mogę, bo jest popsuty. A cholera jasna, czemu ja tutaj nie zrobiłem żadnego stolika? Czy ja z tego mogę zrobić sobie workbencha? Dupa. Dupa rakieta. Trudno, zrobię sobie tutaj w takim wypadku, o ile będę miał jakieś drewno. Dokładnie tyle sztuk potrzebujemy tego drewna, więc zrobimy sobie patyczki na szybko i spróbujemy przetopić, przerobić nasz zwykły mieczyk nieuszkodzony. W zasadzie trochę więcej tego drewna wezmę. 4 sztuki jak najbardziej, ponieważ będę mógł sobie zrobić tam workbencha. Dobra. Muzyka jest trochę za głośna, tak mi się wydaje. Także to cholerstwo wyciszę na pewno. Wiem, że niektóre osoby chcą, żeby ta muzyka była, także zostawiam ją włączoną. Póki co. Dobra, tu na razie możemy tu pierdyknąć. Pięknie, ładnie działa. Spróbujemy sobie wtedy zwykły mieczyk. O, i zwykły mieczyk musi być nieuszkodzony, także fajnie, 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 bardzo fajnie. I możemy sobie trochę więcej tych mieczy zrobić. Myślę, że 3 sztuki na razie wystarczą. W zasadzie 4. Jedną sztukę będę nosił przy sobie. To tutaj dodajemy, to niech sobie leży i niech się dalej przerabia. Przynajmniej za ten czas powinno się trochę więcej rzeczy przerobić. Te 3 sztuki możemy tutaj pierdyknąć. Co ja tu jeszcze tak naprawdę nie potrzebuję? Nie potrzebuję tego, tego, tego. Pochodni mogę sobie zabrać troszkę. Wszystkie takie pierdółki mogę tu wrzucić. Mięsko niech się przepali. Mięsko zawsze mile widziane. A dobra, pieprzyć to, kurde, nie będziemy żadnego domku specjalnie budować na to, żeby tylko się przenieść tam. Także to na razie zostawiamy. Czy ja to mogę zeżreć? Nie mogę. Trudno się mówi. Jak nie mogę, to leci do tej skrzyni. A z tej skrzyni co ja tu mogę sobie wziąć? Mogę sobie wziąć kurczaczki i przepalić, także one mi się na pewno tu przydadzą. Aj. Cicho. Cicho być tam. Nie wiem, co tam skrzeczało, ale ma być cicho. Dobra, to mi się przyda. Może wezmę z 2 staki.
Dobra, mieczyk jest, chlebek jest, pochodnie są. To, co potrzebuję jest, możemy tutaj sobie rzucić. A jeszcze jabłko sobie wtrącimy. I kurczaczki jeszcze sobie weźmiemy. Dobra. Idziemy. Idziemy tędy. Dobra, nie idziemy tędy, idziemy naokoło. Zbiorę sobie tylko trochę glowstone'a. Niech to sobie tu zalega już w domciu. Idziemy naokoło, to trzeba będzie posprzątać na pewno. Ja pierdzielę, już mi się nie widzi sprzątanie tego cholerstwa. Dobra, w każdym razie mieliście rację, jednak kurna mogą korzystać z tego. Te posrańce małe kurna i mogą sobie przechodzić przez to. Także kładziemy sobie nasz leżaczek tutaj i obok palemkę. I czego zapomniałem? Pinakolaty. A żeby pinakolatę zrobić, będziemy potrzebować się dostać na pustynię, która znajduje się w tym kierunku, bo tam będą rosły palemki. Mam nadzieję, że spokojnie tam jakoś się dostanę. I nie wziąłem ze sobą siekiery, ale to nie będzie taki problem, raczej nie będę potrzebował. Raczej nie będę potrzebował się tam jakoś, kurde, rozbijać z tym drzewem. Jest dobrze, widzę pierwszą palemkę. Ma kokosy na sobie, także nie jest tak źle. Czy jest jakaś bliżej? Czy jest jakaś bliżej, która wygra? Wygra ta, ta jest bliżej. Dobra. Nie jest tak źle. Ogólnie będę musiał tu częściej się wybierać, bo jeszcze kaktusy będę musiał zbierać inne pierdoły. Jak widzicie, mój głód strasznie szybko leci w dół. I nie tylko dlatego, że sobie biegam, ale jakoś tak bardziej na hardcore jest nastawione to granie teraz, żeby było troszkę ciężej. Jak sobie czegoś zapomnę, to będę miał przesrane. Dobra. Mamy trochę piasku, więc możemy się spinać całkiem spokojnie. I co ja potrzebuję? Oczywiście potrzebuję to ściąć normalnie. Więcej tego raczej nie będę potrzebował. Jest git majonez. Mamy sztuk 6. Wystarczy w zupełności, tak? Pina colada jest tu gdzieś? Jest. Jedną sztukę nawet potrzebuję. Także jest git majonez. Możemy wrócić całkiem spokojnie. Przynajmniej z polowaniami na endermany teraz nie będzie problemu, ponieważ kurna można je zmieniać za pomocą, jak to się nazywa? Kamienia filozoficznego. No właśnie, nie mogę sobie przypomnieć nazwy. I pozwoli nam to właśnie na zmianę tych mobów z jednego w drugiego. Także to będzie dosyć wygoda. Szkoda, że nie będę mógł zmieniać chyba w te drugie zombiaki, które dropią mózgi, ale trudno się mówi. Jeżeli słyszycie psa, to sorry. No niestety nic z nim nie zrobię. Pies to pies, musisz czekać. Tego sobie troszkę więcej nazbieram. Ale raczej myślę, że nie powinno być z tym problemu. A nie planowałem tak szybko się wybrać do Tropicraftu, chciałem was troszkę pomęczyć, ale skoro wy nalegacie, żeby to jednak było, więc czemu tego nie zrobić podczas tego pierwszego nagrania? Zobaczymy, co nam tu ciekawego wyjdzie.
I mam nadzieję, że w miarę szybko to ogarniemy. Także robimy sobie piña colatę. Co ja dokładnie potrzebuję? Potrzebuję sobie zrobić kubek. Jak się kubek robi? Kubek się robi bardzo prosto. Zapieprzamy po bambusa znowu. Bambu. Robimy nasz kubeczek. Pięknie kubeczek. Pineapple i coco. Jest great. Teraz pytanie, czy ja się tu... Jest, mogę spać sobie do nocy. 20 sekund. Nie wiem, czy to będę przycinać. Do połowy doszło. A jakoś przeżyjecie. Jak widzicie, symuluje się z prędkością 8 razy. Także nie ma jakiejś zawrotnej prędkości. No ale nic z tym nie zrobi. Tak działa somnia, ale jest fajna wygoda. Następną rzeczą, jaką będę chciał zrobić, będzie na pewno zegarek, ponieważ pozwala na więcej opcji, że mogę spać do danej godziny, a raczej pory dnia, bo godzin niestety nie ma w Minecrafcie. Znaczy, jako tako nie ma, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, tu sobie trochę rozświetlimy. Mam nadzieję, że screeny wam się podobały z shaderów. Wiele osób prosiło, żebym nagrywał na tych shaderach, ale no niestety mój komputer na to nie pozwoli. Może kiedyś jakaś seria będzie już na shaderach. Także na pewno się tam wtedy coś zdziała. Ale dobra, teraz pijemy sobie nasz koktajl. I mam nadzieję, że się przeniesiemy. Nie, jest już za późno. Dupa. Będziemy musieli sobie normalnie poczekać do zmierzchu. Nie ma innej rady. Więc co my w tym czasie, cholera jasna, będziemy robić? W tym czasie możemy się wybrać na przykład do Twilightu. Zobaczymy, jak się nam wygeneruje. Będzie na pewno nam potrzebny do tego diamencik i trochę innych rzeczy, jak na przykład bone meal, bo bez tego cholerstwa się nie obejdziemy. Dobra, ale czy my mamy tutaj tych kości na tyle dużo? Co? Niemożliwe. Niemożliwe, żebym nie miał żadnej kości. Przecież miałem tu dużo kości. No to wy sobie je robicie. Chociaż jedna kostka. Jedna kosteczka. Fuck that shit. Tu nie ma też. Oh my god. Może tutaj gdzieś pierdykłem, ale w tych skrzyniach raczej jeszcze nic nie przechowywałem. Tu jest tylko drewno. Dobrze, niech to się robi tutaj. A nic, trzeba będzie iść zapolować na jakiegoś kurde szkieleta. Dobra, lecimy do naszej piwniczki. Znowu jestem głodny, cholera jasna. Lecimy do naszej piwniczki, tutaj, znaczy piwniczki. Naszej kopalni. Zobaczymy, czy tu się trafi jakiś matoł, który chętnie by do nas postrzelał z łukiem.
Mam nadzieję, że jakiś się trafi to w miarę szybko, ponieważ nie chce mi się trochę za nimi biegać, bo pieron wie, gdzie oni się mogą zespałnić. Tylko tu jest taki minus, że ja tu sobie porozświetlałem, także idziemy z tej strony, pójdziemy w drugim kierunku. Tu jest jeden odłam, którego jeszcze nie sprawdzałem, a chciałbym go na pewno sprawdzić. I to jest w tym kierunku. Tu mamy jeszcze trochę żelaza, nawet nie zauważyłem. Dobra, pytanie, czy ja tu mogę normalnie zejść? Chyba tak. Szczura słyszę, że to będzie kurna na trend 1, który będzie chciał mnie lać. Dobra, zobaczymy, co tu nas czeka. Trochę więcej węgla. Trochę boję się łazić po tych jaskiniach. O, szlak. O, szlak, o, szlak, o, szlak, o, szlak. Tam jest coś, czego się nie spodziewałem, że będzie, a jest wilkołak. Poszedł won. Ja pierdzielę. Szczur, wal się. Ale ty pieniądzów dałeś. To jest wilkołak. Ale zanim my się na wilkołaka wybierzemy, to ja sobie skoczę do domciu, zobaczę sobie, czy ja mam jakieś złoto, bo jak mogłem zapomnieć o złocie. Tędy będzie szybciej. Biegusiem. Dobra. I możemy iść całkiem spokojnie. Ej, tego nie chciałem zrobić. Odyto. I ten wilkołak mnie troszkę teraz tam zestresował. Au, shit. Zaraz zobaczymy, czy ja tu mam w ogóle... O, mogę sobie zrobić, to zrobię sobie jeszcze jedną. Dobra. Trudno się mówi, wiem, że to jest cheatowanie dla niektórych, ale to wymaga teraz... To jest najwyższy priorytet, żeby to zrobić. Także proszę mi tu, kurde, nie płakać, że ja zrobiłem sobie troszkę więcej rzeczy. Tu mam dwa patyczki, a w zasadzie mógłbym ich trochę więcej sobie zrobić. Zawsze drewno warto mieć przy sobie. Także robimy sobie mieczyk. Robimy sobie mieczyk i on się na pewno tu przyda. To mi raczej już nie będzie potrzebne, więc to pierdykniemy na skrzyni. Dobra, i teraz już mi nie jest straszny. A to mogę sobie zażreć? Nie mogę sobie zażreć. To leci tu w takim wypadku. A dobra. Teraz już mi nie jest straszny ten wilkołak. Bo na pewno ten mieczyk to by mi tu nie wystarczył. Nie wiem, czy dwa żelazne miecze by mi na niego wystarczyły. Wiem, że ciężko go ubić nawet diamentowym. Cholerstwo jedno. O, jeszcze pieniążków mamy. Czy mi pokazuje gdzieś tutaj te... Nie, nie pokazuje. Będę musiał się wybrać do gildii, żeby zobaczyć, ile mam maniany. I gdzie ten skurczysynek jest.
No wiem, że tu... Ooo! Tu jest nawet coś więcej. Zombiaczki tutaj się spałnią się, tak? Żelazo, chlebek, jak najbardziej mi się przyda. Żelazo i chlebek. A resztę może na razie zostać, póki nie odwiedzę ich. Czyli jesteś w tym kierunku, tak? Gdzie ty się teleportowałeś?